Cześć, witam Cię serdecznie. W tym nagraniu pokażę Ci, jak w ciągu dosłownie kilku minut zrobić swoją pierwszą stronę przechwytującą, bardzo prostą stronę przechwytującą. Zobacz, klikamy przycisk New Page. Tutaj możesz sobie wybrać dowolny szablon, który później przerobisz. Ewentualnie klikamy zielony przycisk Create from Scratch, czyli mamy pusty szablon, w którym wstawiamy sobie to, co tylko chcemy. Tak jak widzisz, wszystko tutaj jest bardzo proste, tylko na zasadzie przeciągnięcia i upuszczenia. Tutaj możemy sobie sformatować ten tekst w dowolny sposób, zmieniając kolorystykę. Czcionkę można zmienić tak, jak tylko chcesz. Tutaj mamy podtytuł w tym momencie. Tutaj zmieniamy ustawienia naszego formularza zapisu na listę mailingową. Tutaj wystarczy wkleić kod naszego autorespondera, na przykład All In One Profits. Klikamy proces. OK. Tutaj możemy zmienić nasze pola. Możemy na przykład wyłączyć imię, żeby potencjalny subskrybent nie musiał wpisywać swojego imienia. Możemy zmienić te teksty. Możemy ustawić ikonę w naszym polu odnośnie zapisu na listę mailingową, czy też zapisu maila. Zaznaczyć, że jest to pole wymagane. Tak jak widzisz, pole na imię zniknęło, mamy tylko adres e-mail. Jeszcze przycisk trzeba zmienić na język polski. Tak jak wszystko w bardzo prosty sposób można to zrobić. Tutaj mamy nasz tekst. Tutaj mamy dodatkowe ustawienia. Możemy pogrubić kursywą albo podkreślić ten tekst na przycisku, czy też zwiększyć czcionkę tego tekstu.
Tutaj mamy kolorystykę naszego przycisku. Tak jak możesz zauważyć, najeżdżając kursorem myszy zmienia się kolor na niebieski. Można sobie te kolory tutaj zmienić albo zostawić takie jak teraz, jeżeli Ci to odpowiada. Klikamy Publish i nasza strona przechwytująca jest już gotowa, tak jak widzisz. Można oczywiście w każdej chwili dokonać zmian, dowolnych zmian na tej stronie. Można oczywiście rozmiary tego pola tutaj zmienić. I to wszystko. To jest oczywiście bardzo prosta strona, którą możesz sobie wygenerować bardzo szybko. Są również dostępne gotowe szablony, które możesz wykorzystać do stworzenia swojej własnej strony przechwytującej, czy też strony landing page. To świetne narzędzie daje nam firma All in One Profits w ramach abonamentu za dwadzieścia dolarów miesięcznie. Takich stron możesz sobie ustworzyć tyle, ile chcesz i oprócz tego oczywiście w ramach tego abonamentu jest mnóstwo innych narzędzi, jak hosting, na którym możesz umieścić sobie na przykład taką stronę przechwytującą, czy też inne narzędzia, które są konieczne w biznesie rozwijanym w internecie. Także jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, pod tym nagraniem wideo kliknij link, zapisz się na listę mailingową, zobacz prezentację, co możesz uzyskać dzięki współpracy z naszą grupą A I O P Team Polska oraz dzięki współpracy z All in One Profits, jakie narzędzia możesz otrzymać oraz jak możesz na tym skorzystać finansowo, bo również można zarobić pieniądze w All in One Profits. Także zapisz się teraz na listę mailingową, klikając poniższy link i do usłyszenia w następnych nagraniach, do usłyszenia po drugiej stronie.